Dlaczego stosuje się ten suplement?
Pau d'Arco z selenium jest stosowany, ponieważ wspiera układ odpornościowy oraz ma właściwości przeciwutleniające dzięki selenowi. Pau d'Arco jest też znany z właściwości przeciwzapalnych. Masz jakieś konkretne pytanie na temat jego stosowania?
Tak. Czy trzeba go stosować teraz w okresie zimowym, kiedy wszyscy chorują?
Tak. Zimą wspieranie odporności jest szczególnie ważne, ponieważ zwiększa się ryzyko infekcji. Suplementy, takie jak Pau d'Arco z seleniem, mogą pomóc w utrzymaniu zdrowia układu odpornościowego. To dobry czas na wsparcie organizmu.
Tak, widzicie, że to super suplement teraz na okres właśnie jesienno-zimowy. Kto chce więcej informacji, co to za produkt, proszę piszcie do mnie w komentarzach lub w prywatnych wiadomościach.